Cześć! Zapraszam Was dzisiaj do świątecznego poskręcania nieco jelitek i brzucha, co by nam się lepiej trawiło, żebyśmy szybciej wrócili do normy i żeby w razie czego się więcej zmieściło. Stopy na szerokość bioder, łopatki w tył ściągamy, broda w dół. Na początku skłony na boki. Powolny ruch, coraz głębiej z każdym powtórzeniem. Swobodnie oddychamy. Dużo powietrza nabieramy. Robimy wydech. Jeszcze kilka razy. Mocno pracują mięśnie brzucha. Zostajemy na środku, opuszczamy ręce i zamachem ramiona w górę. Wyciągamy się wysoko do góry. Czubek głowy do sufitu, nie broda. Barki od uszu. Oddychamy cały czas i robimy mocny skręt tułowia do boku. Napięte nogi pracują. Opuszczamy bokiem ramiona. Jedna ręka z tyłu się znajduje, druga z przodu i wracamy do środka. Wyciągamy się jeszcze w górę. Mocno. Barki od uszu. Swobodny oddech. Skręcamy się w drugą stronę. Mocno mięśnie pracują brzucha. Mocno do boku. Opuszczamy ramiona w dół. Bok i środek. Teraz ramiona szeroko, dłonie na wysokości barków, napięty brzuch, skręty tułowia. Oglądamy się za ręką tylnią. Jeszcze raz. I zatrzymujemy się na środku. Ramiona teraz do przodu i na zmianę, tak jakbyśmy wypuszczali strzałę, no ale patrzymy się jeszcze za łokciem do tyłu. Mocny skręt tułowia, mocne nogi na podłodze. Oddychamy swobodnie.
Jeszcze raz. I luz do dołu. Przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Wypychamy kręgosłup w górę, głowę chowamy między ramionami i wciągamy brzuch. Pępek do kręgosłupa mocno napięty. I w przeciwną stronę brzuch w dół rozciąga się, broda do góry. Napięte ramiona. Wyciągamy głowę. I jeszcze raz na maksa do sufitu. Wciągamy brzuch, napięte mięśnie brzucha. I w przeciwną stronę. Brzuch do dołu, rozciągamy kręgosłup wklęsły. Do wyprostu. I staramy się mieć proste plecy i pracować samym brzuchem. Wciągamy i wypuszczamy. Nie przesadnie. Wciągamy na maksa, bez unoszenia pleców i puszczamy delikatnie. 6, 5, 4, 3, samą jamą brzuszną pracujemy. 2, ostatnie powtórzenie i luz. Stopy razem, kolana szeroko, siadamy na pięty, wyciągamy się mocno w przód. Wydłużamy kręgosłup, ręce jak najdalej z przodu. Przenosimy obie ręce do boku. Przyciskamy klatkę piersiową do podłogi. Głowa luźno w dole. Zmieniamy stronę. Środek, ręce do przodu daleko.
I podciągamy do kolan. Układamy przedramiona na podłodze. Wydłużamy przednią część ciała. Biodra w dole cały czas dociskamy do pośladki, do stóp. Wysuwamy jedną rękę, jest przy kolanie i robimy mocny skręt tułowia. Odpychamy się od podłogi jedną i drugą ręką. Poczujcie tak mocny skręt, że aż zauważycie, jak rozciąga się nawet pachwina. Całe ciało najpierw do boku, po kolei brzuch, klatka piersiowa, szyja. Oddychamy. Wyciągamy cały czas kręgosłup. Wydłużamy. Środek. Zmieniamy od razu stronę. Cały tułów najpierw. Ręce odpychamy od podłogi. Oglądamy się za siebie, plecy wyprostowane. Środek. Ręce do przodu. Wracamy do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Uwalniamy jedną rękę. Wsuwamy ją pod klatkę piersiową i nie zmieniając ułożenia bioder, kładziemy się na barku i na głowie. I w górę. Zmieniamy stronę. W górę. I siadamy na piętach. Odpoczywamy przez moment. Prostujemy plecy. Dłonie na uda.
Przenosimy ręce na matę i przechodzimy do siadu skrzyżnego. Siad skrzyżny robimy tak, że odsunięte są podudzia od kości łonowej, tak żeby za bardzo nie obciążać kolan. Odsuwamy pośladki na zewnątrz, prawa dłoń na lewe kolano. Prostujemy się, druga ręka w tył, za plecy. Oglądamy się mocno za dłonią z tyłu. Zmieniamy stronę. Zmieniamy. Jeszcze po jednym razie. I zmieniamy. Ostatni raz. Czubek głowy do sufitu, mocny skręt. Odepchnijcie się rękami. Środek. Wymach rąk do góry. Opuszczone barki od uszu. I robimy to samo, co wcześniej w staniu. Skręt tułowia. Opuszczamy ręce. Wracamy. Środek. Druga strona. Opuszczamy. Wracamy do góry. Środek. Jeszcze raz. Skręt. Opuszczamy. W górę. Wracamy. Ostatni raz. Skręt. Dół. Góra. Powrót. I luz. Prostujemy obie nogi przed siebie. Prostujemy obie. Jedna stopa do wewnętrznej strony uda. Przyciskamy przeciwną ręką udo do siebie. Noga na dole jest aktywna, druga ręka wędruje za plecy. I po kolei od dołu kręgosłupa, od dołu brzucha skręcamy tułów. Zaczynamy od tego, żeby pępek przerzucić za udo. Klatkę piersiową, możecie przesunąć rękę, wyciągnąć się do sufitu, broda do klatki piersiowej i głowa tył.
Jeśli wiem, to światło na
Środek. Zmieniamy stronę. Dłoń na kolano, ręka za plecy. Wyciągamy się, przerzucamy pępek, klatkę piersiową. Głowa. Noga na dole aktywna. Wracamy do środka. Zmieniamy stronę, zrobimy tą pozycję w pogłębieniu. Przenosimy całe ramię za kolano i łokciem, ramieniem naciskamy na kolano. Przerzucamy pępek, przerzucamy klatkę piersiową i spoglądamy w tył. Cały czas odpychamy się od ręki z tyłu. W górę wychodzimy. Głęboko, mocno oddychamy. I środek. Druga strona. Też to samo ćwiczenie. Pogłębiamy.
Czyli tych 7 schodek wystarczy. Dwa paluchy na schodek. Lewy, drugi. Tyłeczek. Tyłek ciało.
Głęboko oddychamy. Pobudzamy mięśnie brzucha.
5. 5 koła.
I środek. Prostujemy nogi, poprawiamy pośladki. Stopa znowu do wewnętrznej strony uda jak najwyżej, ale kolano kładziemy na podłodze. Jeśli nie możecie go położyć całkiem na podłodze, możecie podłożyć poduszkę na przykład. I robimy skręt tułowia. Wyciągamy się w górę. Do przodu patrzymy. Jedna ręka opada na kolano, druga za plecy. Poprawiamy wyciągnięcie się do góry. Odrywamy rękę z tyłu za pleców. Podnosimy ją w górę. Wyciągamy się mocno i robimy skłon.
2, 1, 2,
W górę. I druga strona to samo. Stopa wysoko, prawie do pachwiny. Kolano opada. Poprawiamy pośladki na zewnątrz. Wyciągamy się w górę. Robimy skręt. Opadają ręce do przodu i do boku. Poprawiamy wyciągnięcie się do góry. Czubek głowy do sufitu. Odrywamy rękę z podłogi. Wyciągamy się jeszcze raz. I kładziemy się na nogę. Patrzymy za dłonią. Głęboko oddychamy. I w górę. Powoli do środka. Przechodzimy teraz do leżenia na plecach. Obie nogi zabieramy ze sobą. Uda do brzucha. Połóżcie mocno ręce na ziemi. Będziemy się troszkę odpychać od podłogi. Musimy teraz mocno napiąć mięśnie brzucha. Przenosimy obie nogi do boku. Klatka piersiowa cały czas skierowana do sufitu. Staramy się też barki zostawić i jeśli możecie, nie odkładajcie nóg. Odpychajcie się mocno ręką po stronie nóg.
Nie ma tam żadnego
Wracamy. Pomagamy sobie rękami. Poprawiamy ułożenie ciała. I druga strona.
To dalej idziemy. Kawałek. Mamy kilka, czy
Pamiętajcie, żeby stopy były złączone, żeby kolana były złączone, żeby nogi były równo. Poczujcie, jak górny bok się rozciąga, a dolny jest na maksa napięty.
Już klei, czy już klei?
Góra. I przyciągamy kolana. Zrobimy to jeszcze raz, z tym, że pamiętajcie, że kolana mają dążyć do tego, żeby cały czas być w tej pozycji. Macie rozciągnąć bok jeden, a drugi na maksa napiąć. Ręce szeroko w dół. Barki są obniżone, dążą do podłogi. Pilnujcie nóg.
Głęboko oddychamy i powoli
Nie chcę wyjść.
wracamy. Poprawiamy plecy. Zmieniamy stronę. Pamiętajcie, kolana, stopy razem. I nie odkładamy nóg. Wracamy do góry. Siłą mięśni brzucha poprawiamy plecy. Przyciągnijcie nogi. Jedna noga prosta opada na podłogę. Jest aktywna, więc palce na siebie, proste kolano. Przeciwna ręka chwyta drugie kolano od zewnętrznej strony, dłoń na podłogę mocno się zapiera i przenosimy kolano bez odrywania pleców i barków na przeciwną stronę. Możecie położyć stopę. Głęboko oddychamy. Poczujcie, jak mięśnie są napięte, jak pracuje brzuch. Jeśli możecie, zabierzcie dodatkowo stopę z dołu. Puszczamy nogę z dołu i noga do góry wędruje. Zmieniamy stronę. Poprawiamy ułożenie pleców. Wyciągamy nogę mocno do przodu. Pięta prowadzi do przodu.
No to zabierają się do nie?
Przeciwna ręka za udo, za kolano i w dół.
Wróciłem,
Możecie stopę położyć. Noga na dole też aktywnie, zaraz ją zabierzemy ze sobą. Oddychamy.
Dlatego ale to
Zabieramy stopę z dołu, jeśli dacie radę. Próbujemy, próbujemy. Mocno rękami pociągnijcie.
Ojej,
Puszczamy nogę z dołu, zabieramy nogę do góry. Przyciągamy obie do siebie. Chwilę odpoczywamy, rozluźniamy brzuch. Głęboki wdech i wydech. Stopy razem, kolana szeroko i odpoczywamy. Jeszcze chwilę. Relaksujemy się, puszczamy kolana luźno. Jeszcze zostańcie teraz w tej pozycji tyle, ile chcecie. Dziękuję Wam bardzo.